Bo ci pęknie kamera, ja nie odpowiadam.
Juskowa Góra dwa.
No, tak jak słoneczko będzie tam po tego.
Strasznie długo to się musi grzać.
Nie, już tylko płomień, żeby zgasł tego.
Wczoraj wieczorem było tylko dziesięć stopni. Czy co to się w ogóle dzieje? Czy to jest możliwe, Marek?
Wiesiu, bo to trzeba ostro dymać.
Wszystko możliwe.
No.
Oddaj młody. Panie kolego, zaraz będziemy świecić.
O.
Między ustami a brzegiem
E, tam świecić, ja mam noktowizor tam.
Masz noktowizor?
Mam.
Ale taki nagłowny? Czy, Czy no, Poważny?
Tutaj.
Czy ten?
K F-ową? No właśnie. Ale my mamy, wiesz, samochodowe cały już bajerki. Mamy. Cześć, cześć. Jak zdróweczko? No bardzo dobrze. Jak tu przyjechaliśmy, to musi być zdrowie. Wiesz, chorzy tu nie jeżdżą na te spotkania. Bo chorzy nie mogą przyjeżdżać. No, mogą przyjechać.
Już mówiłeś, że masz u siebie. No i tak. Przywieźliśmy trochę tego
sprzętu chaotycznie, to wybieraliśmy się, bo chcieliśmy jechać nadawać na K F-ie, antenę mamy, ale tam się
Ale patrz,
Zabrał ją ze sobą. Jak będę widział. O! Zbliżenie.
Nie, ale w internecie. W internecie. Ja wydrukowałem, kochany, przyjeżdżam, wyzdrowiałem. Kto to, kto to?
To ty w trudnych chwilach używasz tego proszku tańszego.
Kto to? To nie D K był.
Adam. Jarka Beta nie ma.
Mamo.
No.
A zmieścisz się.
Dobrze, dobrze wychodzisz. Mieścisz się.
Nie? No jest. A, a prosiłeś dziewczynę do siebie?
Nie prosiłeś, uciekła, od razu wczoraj wieczorem uciekła.
Tak?
Ja się oglądam, patrzę, nie ma dziewczyny. A obiecała, wiesz co nie obiecała?
Wiesław, Marek.
Chwileczkę, a propozycje były dobre?
Były jedne z jednej i z drugiej strony. Wszystko było.
Wszystko było? Marian, chodź, chodź, chodź. A na co brałeś? Na robaka czy na wójska?
Nie, no tak, na tam las jest fajny.
Robimy Będzie w porządku. Panowie jedną gapkę rozchylić.
Też mam zdjęcie.
Ładne mróweczki.
Mhm.
No. Reszta nie wzięła.
Niko, Niko, Niko. Niko, Niko.
Muszę też zdjęcia robić.
No. Się pije. Ale fajnie pije. Jak krówka. No. No. Ja wiem, że lubi. Ale więc na mnie to.
One. Off one.
A w piasek położę,
Ja se pochodzę trochę. Co masz? O kurde.
Nie nagrywa, bo się nie świeci oczko. Zdrowie Stasia, proszę bardzo.
Na zdrowie, panie Panie Stasiu.
Dzięki. Mówisz, że oczko się nie świeci?
Słuchajcie, jadę, jak tam komuś potrzeba dokupić.
Ja to tak robię.
No i zobacz, cały czas piją i cały czas mają.
Chleba mamy.
O, ktoś do księgarni jedzie.
Wody nie, no ja jadę potem.
Kurczę, długo ta księgarnia otwarta dzisiaj przy sobocie.
Pojadę, bo tam zabrakło.
Najwyżej, słuchaj, są butelki. Marek, wody.
Poczekaj. Marek, bym ci dała na wodę pojemniczek.
No.
Gdzie ty miałeś te butelki?
Jakie?
Butelki te do wody.
Nie wiem, to twoje były.
Ja nie tak myślałam. Ty do, ty do domu nie jedziesz?
Ja?
Do sklepu, tak?
Ja już byłem w domu dzisiaj.
Hello.
Wszyscy czytają, kurczę, zaczytali się.
Ty, poznali ciebie, co? Poznali ciebie, poznali ciebie. Witają ciebie, wiesz?
A co to Rysiu?
Skrót powiatu. Skrót powiatu.
Dobrze, Stasiu, jest. Grill się dymi. Boczek się piecze.
O, jeszcze trochę może się dopiec.
No właśnie, niech się dopiecze.
Drugi grill, trzeci grill.
Witam Cię, Tadeuszu, spotykam się z Tobą z przyjemnością, piątka, dziewiątka, zwłaszcza że cofam się przed wiele lat, kiedy byłeś przed dwójkę, byłeś chyba tych y, y, belek miałeś dużo mniej, miałeś tylko gwiazdki, a ja byłem młodym, y, młodym człowiekiem też, tak to było.
B W O.
I, a obaj jesteśmy w piątce. Cieszę się, pozdrawiam. Informacje dla Ciebie. K O zero trzy Paweł Urszula, Maria Roman skrót powiatu. Maria Roman skrót powiatu, Karol Olga trzy Paweł, Urszu, Paweł Urszula. Taki jest, doskonale cieszę się, mnóstwo przyjaciół, znajomych z czwórki, no z piątki to, to, to niewiele, jak zawsze wiesz, z piątką to zawsze kłopoty, ale z czwórki przyjaciele ze wszystkich możliwych powiatów bliższych, dalszych. Nastroje doskonałe, pogoda też zamówiona i, i tak to jest. Dziękuję, kłaniam się i do usłyszenia. S P pięć Bożena Wanda Olga, S P pięć Ewa Quebec Olga Mobil.
Okej, dziękuję serdecznie, Marku. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam wszystkich uczestników spotkania.
Na środku.
No i do usłyszenia już na miejscu.
Podpalamy samochody.
S P pięć Eko na Mobil, S P pięć Bożena Wanda Olga, bye.
Podpalamy samochody. S P pięć B W O, S P pięć E Q O. Informacja, dzisiaj będą warunki aurorowe, to znaczy dużo wyżej i, i to prawdopodobnie M U F się przeniesie na dół i będziesz, będą na falach krótkich też. Czekamy, nie możemy się doczekać tej zorzy, wiesz, musimy się tutaj uzbroić w cierpliwość i nie tylko w cierpliwość, żeby doczekać, doczekać nocy doskonałej, chmury się
No. O, ktoś do nas jedzie.
Tak?
Bo antena z tyłu.
Oho. O kurde! Żeby się zatrzymał, to ja bym zeszła i mogłabym z nim podjechać tam.
No właśnie.
Nie, ja... Zasuwać, a tutaj tyle i tam jeszcze kawał, to już ja wolę sobie spokojnie, spacereczkiem.
Kto to jedzie?
Może z Giżycka coś.
No!
Tym niebieskim to Waldek jechał.
No bo to suka to tak <laughs> mówi.
O. A J R N? O, to jest Orzysz pisz?
Orzysz.
Orzysz, no. No to troszeczkę potrwa to, nie?
Nie, to tam. Parę kilometrów. Chodź tutaj.
Chodź tutaj.
Nieka. Do mnie.
O, skubana. Skubany. Skubany. Chodź, chodź ze mną. Chodź. Chodź. Siedzisz? To twoja? A może moja?
Znowu będę będzie też padał.
Jeszcze dwie dziewczyny masz do
Od tamtego roku?
No co się stanie? Schudniesz?
Kto to jest? Kto tak trzeszczy?
Hmm. Spleter. Ktoś robi spleter. To pewnie ruska stacja albo jakaś inna. To spleter zwykły. A nic już proszę. To spleter zwykły. Ja nie znajdziesz tej stacji. To jest, to jest z odle...
Jest trochę przydatne w sumie, bo, bo wiesz, widzisz jak w kolorze obraz wygląda, a tutaj tak nienaturalnie w sumie.
Co?
Ale co, dostał?
O, flaszkę ma!
Dostał flaszkę? O kurczę! Ale numer, no.
Koniec, przegrałeś.
No.
Pierwszy raz byłem jako po prośbie z gardłem. Albo tak, on brałem pokój, zobaczył ten, bo chcieli przejechać, zobaczył linkę, no i dotknął się.
Sznurek sobie urwał i pojechał.
Nie ma, bo na górce, na górce była brama i wszedłem.
Nie rusz.
Nie rusz się. Nie rusz. Nie rusz.
A nie, nie, ja, ja pod górę przyszedłem. A tak gdzieś bardziej przyjechała po A wiem. Ale ja sobie pomyślałam, o, że ja ja wyjechał. O, coś tam, bo tak to nie tak się dali. O kurde.
Fistaszkowe. A jak się telewizję włożyć? Bo ja to tak ładnie
Marian wiem, że róże
Takie okulary.
Strasznie komary po oczach.
Zeza pierdolę. Jak spojrzałeś, to zeza, no dosłownie nie widać było, że to okulary, to zeza.
A, to tam mi się wydaje. Tylko to czerwone czy zielone są?
A, to zależy jak.
No bo mówią, że są i czerwone i, i jakieś tam.
Pogranicze.
Na granicy.
To te najgorsze, bo nie wiadomo, w którą stronę.
No właśnie.
A to te, te jedne babki popatrzyli. Tak, jedna i rosła. On mnie się pyta, ile tych czerwonych kupił. Ja mówię, takie czarne kropki, ale tutaj są piękne zielone, nie? Elegancko.
Nie słychać tego drugiego. No skąd? Za daleko.
Trzeba pod ognisko iść, tam komarów nie będzie.
No przy ognisku tak, a tutaj to...
No tak, i ujęcie diabli wzięli.
I błona, szlak trafi błonę.
No nie, tam nie ma błony.
Nie, to
jak to on?
Co ty, to już jest nie dziewi...
Znaczy on dziewicą nie jest, tak?
Dlatego tej młodej taki wianek żeśmy położyli.
Ale młody się cieszył za to.
Popatrz się, na żadną naszą głowę już się nie zmieści.
No, młody, młody jak głupi się cieszył, jak zobaczył, że jej wianek założyli na głowę, wiesz? Jeszcze, jeszcze, jeszcze tak mówi, jeżeli Kargul jest zakłada wianek, to pewnie nie ruszona. Tak. To tak wiecie co, jak ten młody przyszedł, przyszedł, kurczę, młody przyszedł do tej młodej jeszcze przed ślubem, nie? I tak przyniósł ćwiartkę, bo on tak mówi, z tym teściem wypije pół litra, to ćwiartkę schować i później z rana zakaże tę pierdakę, schował tą ćwiartkę, bo powiedzieli, że trzeba spać w tym pokoju, w tym alkierzu, nie? No i ci kurna przyszedł, ona jeszcze go odprowadziła tam, ta młoda odprowadziła go do tego pokoju, nie? Do tego alkierza. I on ci z nią przyszedł, wyciąga tą flaszkę i mówi tak, mówi, o ruszona!
A jak
Ona, a ta, a ta, tam, tam, tam młoda mówi, nie ruszona. Ruszona, mówi, kurwa. Nie ruszona, ruszona. A ta stara kurwa podsłuchująca wchodzi, mówi, ty się nie przejmuj, my wszystko szerokopisne.
No. Tak jest.
Rano działo, działo się. Dziecko do szkoły.
To mnie, ktoś mnie woła.
O, kochany, ty, ty po czerwieni poglądasz. Rozmawiałem, rozmawiałem.
Cokolwiek.
Ja może przysło- spróbuję wyłączyć.
Nie, nie, to y, mi nie przeszkadza.
Nie, nie przeszkadza?
Nie. No, troszkę widać, ale to jest słabo.
Mhm. Pełną zorzę polarną to to?
Góra jest dwa, też dobra.
Nowa Góra dwa jest dobra pod tym względem.
A tutaj, o jak
O, jaka fajna, aż, aż tu, aż czerwona.
No,
ale cudo.
Ja widzę, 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 ja jadę. Bo ja muszę powoli, bo tu specjalny efekt włączyłem.
Aha.
I nie mogę szybko się przemieszczać.
Ale ta gwiazdeczka też ładnie błyska tam.
No, jest i gwiazdeczka i na niej efekt będzie, bo po lewej stronie mam ciemny obraz, a po prawej będzie jasny.
Ale teraz
Takie smugi.
No, kapitalnie.
Ale aż one, aż na, aż na kurczę.
Ale szeroki po... Ale teraz
Piękny. A tutaj jak fajnie.
Stasiu, od tyłu oświetlenie się nie przeszkadza mocno?
Nie, nie, ja sobie włączam właśnie tylne oświetlenie.
Ja ci trochę przysłoniłem teraz.
Nie, nie, to mi nie przeszkadza.
No.
Filmujesz to?
Tak.
Super.
A ja słyszałam, że czworaczki.
O,
Tutaj przy tej gwieździe mam efekt, bo z prawej strony są takie pasy wzdłuż, a lewa strona jest ciemna.
widzę, widzę.
I dopiero jak jest odzwierciedlenie do ciemnego, to dopiero widać.
Od wschodu prawie nie ma, od zachodu aż czerwona.
A kurczę, no, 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 no super, to się zmienia tak normalnie w oczach.
To tak, tak, bo tu pierwszy efekt, jak ja się odwróciłem i zobaczyłem, no nie, bo oni nie wiedzieli, że to zorza. <laughs> Bo oni zobaczyli, że to zorza, no nie, bo nie widzieli, a w tej chwili zobaczyli. O, już dojechałem do końca tego pasa. Jesteśmy w epicentrum, jest nad nami.
Zbychu!
Jeszcze z nimi to jeszcze? To można z odległości trzech metrów. Ja ci ustawię tutaj. No tu nie ma co. Jakbyś nie ustawiła, to wszystkie będziesz miała zdjęcia ostre na tym obiektywie. Bo to jest, zaraz moment. Bo to jest obiektyw.
Graficzna? Nie, nie graficzna. Muzyczna? Muzyczna. C M I jakaś. C M I tam coś.
No ból, na ból.
A płyta główna jest P sześć dwa trzy A jakaś.
Tak, tak, tak. Wiesz, to dwadzieścia amperów siarki.
Jeszcze jeden mam taki. Chciałem wziąć dwa, ale...
Halo, proszę Państwa, moment.
Ja ostatni wyjeżdżam z górki.
Dlatego, że pierwszy przyjechałeś.
Nie, dlatego, że okulary, okularów nie mam, będę czekać, mnie tu okulary zrobię i przywiozę.
Ja to dobrze samochodzik i gdzieś spokojnie, wyrzuć bety.
Tu się otwiera? Nie, ale to trzeba ładnie dużo rzeczy, parę rzeczy zrobić, żeby się otworzył.
Nie zrobię ci numeru.
No, Tutaj szli jacyś takie
Trafiłem.
Nie szkodzi.
Osy, liście
Środek do góry
i to z, to jest jakaś cyfrowa.
Dowolnym kątem.
No dobrze, no ale co?
Ja mieszkałem na Jankach, piękne osiedle, jak teraz pojechałem.
To znaczy...
W holu, w holu nie ma drzwi w ogóle, łazienki nie ma pozrywane.
Ja. Ja to wiesz, tutaj na tej górce to wziąłem na ręce i, i stawialiśmy, chłopaki się bali.
To za ileś
Marian, Marian uciekł, a później kolega wziął, założył to uprząż całą, wiesz, to całe myśli siodełko, fotelik, kilka razy próbował i startował, ale to wiesz, nie za bardzo.
z obu stron,
Tu przyjechał trzeba nauczyć taką paralotnią, ale to
Kiedyś się można To jest, dlatego.
I odpalił.
Tak, nauczą się wtedy, jak będą własne wnuki uczyli.
Tylko samego lotu, lot ma trwa minutę, pół minuty, A wchodzi trzy minuty na głowę.
Dzień dobry.
Ja się tam pytałem, to powiedzieli w ten sposób, że, że w ciągu dnia, jak prawie nikogo nie ma, to grzeją wszyscy sobie boriery. Wody grzeją, prawda? A wieczorami jak tego, to oświetlenie wszystko. I normalnie kilka, kilka tych, tych domów dawał radę obsłużyć.
Nie mój na.
Co ty tak kurna zalotnie obchodzisz mnie ze wszystkich stron?
Ale naj, najdłużej to kręcił z tyłu.
Kurczę, bo oczami też. Dzięki kurczę. Poszło? Poszło. Tak jak, jak gusty kurczę robisz to. Czterech pancernych.
To już koniec na dzisiaj.
Jak
Wiesiu, to wczoraj było, nie dzisiaj. Dzisiaj to
I Wiesiu, i byłeś w grupie, w grupie młodzieżowej.
Że obraz miałeś zamazany.
Do bagażnika w ogóle.